Z patelni prosto w ogień. Wiecie, to powiedzenie idealnie podsumowuje te dwa rozdziały Hobbita, którymi się dzisiaj zajmiemy. Nasza kompania najpierw ledwo, ale to ledwo uchodzi z życiem, żeby zaraz potem trafić do jednej z najdziwniejszych kwater w całym Śródziemiu. A w samym centrum tego wszystkiego? No właśnie, Bilbo Baggins, który z takiego, powiedzmy sobie szczerze, niepotrzebnego bagażu zmienia się w kluczowego gracza. Zobaczmy, jak to się wszystko potoczyło.
No to wyobraźmy sobie tę sytuację. Bilbo dosłownie przed chwilą przeżył to mrożące krew w żyłach spotkanie z Gollumem i cudem uciekł z goblinowych tuneli. Jest kompletnie sam, zagubiony gdzieś w cieniu gór mglistych i doskonale wie, że wrogowie są absolutnie wszędzie. Jedyny co ma, to ten nowo zdobyty tajemniczy pierścień. No i właśnie w tym momencie, w takiej totalnej desperacji, zaczyna się nasza opowieść. Tytuł tego rozdziału, czyli Z patelni w ogień, mówi w zasadzie wszystko. Po tej samotnej, przerażającej przygodzie z Gollumem mogłoby się wydawać, że co? Że największym wyzwaniem dla Bilbo będzie teraz jakaś walka z potworami. Ale nie. Jego pierwszy, najtrudniejszy test to coś o wiele, wiele bardziej podstawowego. Jak w ogóle odnaleźć resztę kompanii?
Bilbo jest totalnie zdezorientowany i, co tu dużo mówić, przerażony. Nie ma zielonego pojęcia, gdzie jest, gdzie podzieli się Gandalf i krasnoludy. W głowie kłębią mu się myśli, czy ma wracać do tych okropnych tuneli, żeby ich szukać, a może powinien użyć tego magicznego pierścienia, który daje mu niewidzialność? Ten wewnętrzny konflikt doskonale pokazuje, jak bardzo zależy mu już na towarzyszach.
I wtedy, kiedy jest wciąż niewidzialny, słyszy znajome głosy. To oni, jego kompania. Kiedy podkrada się bliżej, jest świadkiem rozmowy, która zmienia absolutnie wszystko. Słyszy Gandalfa, który upiera się, że nie mogą go tak po prostu zostawić, a krasnoludy, chociaż jak zwykle trochę marudzą, to jednak ewidentnie się o niego martwią. Dla Bilbo to jest prawdziwy przełom. W końcu czuje, że jest kimś więcej niż tylko jakimś tam wynajętym włamywaczem. Jest częścią tej grupy. To odkrycie dodaje mu skrzydeł. Bilbo postanawia wejść na scenę i to w wielkim stylu. Jego następny ruch na zawsze zmieni to, jak postrzegają go towarzysze. To jest właśnie ta chwila, w której Hobbit, dotąd uważany za, no cóż, za ciężar, udowadnia swoją prawdziwą wartość. Nagle, dosłownie jakby znikąd, Bilbo po prostu pojawia się wśród nich. Błysk zdejmuje pierścień i staje przed totalnie zdumionymi krasnoludami i Gandalfem. Wszyscy są w szoku, ale też pełni podziwu. No i to świetnie pokazuje, jak zmienia się ich postrzeganie. Z niepotrzebnego balastu Hobbit staje się w ich oczach naprawdę sprytnym i zaradnym włamywaczem. Kimś, kto potrafi sobie poradzić w ekstremalnych warunkach. Sam Gandalf chwali go za spryt, a krasnoludy zaczynają go wreszcie traktować z należytym szacunkiem.
Bilbo opowiada im o swojej ucieczce, o tych zagadkach w ciemności, ale celowo pomija jeden malutki szczegół. Postanawia, że historia o znalezieniu magicznego pierścienia pozostanie na razie jego małą tajemnicą. To jest naprawdę ważna decyzja, która, jak się później okaże, będzie miała gigantyczne konsekwencje.
Ledwo udało im się zjednoczyć, a już wpadają w kolejne tarapaty. Serio, po ucieczce z gór cała grupa staje w obliczu śmiertelnego zagrożenia. I tym razem wydaje się, że naprawdę nie ma już żadnej, ale to żadnej drogi ucieczki.
Znajdują taką leśną polanę. Wydaje się, że nareszcie, chociaż na chwilę, mogą oddechnąć, ale niestety ciszę przerywa przerażające wycie wargów, takich olbrzymich, inteligentnych wilków, które są sojusznikami goblinów. I całe to poczucie bezpieczeństwa, cóż, prysno w jednej chwili.
Sytuacja wymyka się spod kontroli dosłownie w mgnieniu oka. Gandalf krzyczy, żeby wszyscy wspinali się na drzewa, ale to daje im tylko krótką chwilę wytchnienia. Zaraz potem wataha wargów otacza ich kryjówkę. Czarodziej próbuje ich odpędzić, ciskając płonącymi szyszkami, ale to wcale nie koniec kłopotów. Na polanę wpadają gobliny, sprzymierzeńcy wilków i po prostu podpalają drzewa, tworząc wokół kompanii śmiertelną, ognistą pułapkę.
I to jest ten moment. Są uwięzieni na płonących drzewach, otoczeni przez dwa rodzaje śmiertelnych wrogów. Nie mają dokąd uciec. Wszystko, ale to wszystko wskazuje na to, że to już jest koniec wyprawy.
Kiedy wszystko wydaje się już stracone, z nieba nadlatuje ratunek. Wódz orłów wraz ze swoją świtą dosłownie spada na polanę. Orły, które są naturalnymi wrogami goblinów, porywają Bilba, Gandalfa i krasnoludy prosto z płonących gałęzi i unoszą ich w bezpieczne miejsce. To taki klasyczny motyw w dziełach Tolkiena, prawda? Pomoc nadchodzi z najmniej oczekiwanej strony.
Po tak dramatycznym ratunku nasza kompania desperacko potrzebuje bezpiecznego miejsca na odpoczynek. Na szczęście Gandalf ma plan. Prowadzi ich do domu tajemniczej i niezwykle potężnej postaci, która ma na imię Beorn. A jego kwatera jest, delikatnie mówiąc, naprawdę dziwna.
No dobrze, ale kim właściwie jest Beorn? To zmiennoskóry, czyli istota, która potrafi przybierać postać olbrzymiego, czarnego niedźwiedzia. Jest samotnikiem, absolutnie nie ufa obcym, a już w szczególności nie przepada za krasnoludami. Ale ma jedną cechę, która może okazać się kluczowa. Po prostu nienawidzi goblinów. Gandalf, no to stary wyga, wie, że do kogoś takiego jak Beorn trzeba podejść z ogromną ostrożnością. Stosuje więc, trzeba przyznać, genialną strategię. Zamiast wprowadzać całą tę hałaśliwą gromadę naraz, przyprowadza krasnoludy parami, co kilka minut, i wciąga Beorna w opowieść o ich przygodach. A co jest kluczowym punktem tej historii? No oczywiście ich starcie z goblinami.
I to działa. Początkowa podejrzliwość i taka oschłość Beorna powoli, powoli topnieją, gdy słyszy o kłopotach kompanii z jego śmiertelnymi wrogami. Opowieść o ucieczce z jaskiń i walce z goblinami wzbudza jego zainteresowanie, a nawet sympatię. Okazuje się, że wspólny wrog to naprawdę najlepszy sposób na przełamanie lodów.
Gościna u Beorna w końcu dobiega końca. Kompania otrzymuje prowiant, cenne rady i przygotowuje się do najniebezpieczniejszego etapu całej podróży, czyli przejścia przez Mroczną Puszczę. Czeka ich jednak jeszcze jedno, bardzo ważne pożegnanie.
Zanim wyruszą, otrzymują dwie niezwykle ważne przestrogi. Beorn i Gandalf ostrzegają ich, by pod żadnym, ale to żadnym pozorem nie schodzili z wyznaczonej w lesie ścieżki. Ostrzegają też przed takim zaczarowanym strumieniem, którego woda powoduje utratę pamięci i bardzo głęboki sen. Te rady będą miały kluczowe znaczenie.
I wtedy Gandalf rzuca bombę, ogłasza, że jego rola w tej części wyprawy dobiegła końca. Ma jakieś inne, pilne sprawy na południu i musi opuścić kompanię. To jest ogromny cios dla grupy. Zostają sami, zdani tylko na siebie i to tuż przed wejściem do jednego z najgroźniejszych miejsc w całym Śródziemiu. Poczucie zagrożenia gwałtownie wzrasta.
I właśnie z tym pytaniem zostawiamy naszych bohaterów u progu Mrocznej Puszczy. Bez magicznego wsparcia Gandalfa, zdani jedynie na odwagę krasnoludów i ten nowo odkryty spryt hobbita. Czy Bilbo Baggins, który tak bardzo się zmienił, jest już gotowy, by wziąć na siebie ciężar odpowiedzialności za losy całej wyprawy? Cóż, czas pokaże.